Ostatnio kupił u nas klient telekonwerter do lustrzanki z bagnetem A. Dzwonię do klienta z zapytaniem, czy wie, jaki kupił telekonwerter, że to jest do lustrzanki. Tak, wiem. A do jakiego obiektywu pan to kupił? Powiedział, jaki model. Ja mówię, wie pan co, prawdopodobnie nie będzie to pasować. Na to klient mi odpowiedział, proszę pana, bagnet to jest bagnet. Dzień dobry Państwu, mam na imię Cezary i dzisiaj chciałem omówić niby prostą rzecz, telekonwertery. Ogólnie. W innych odcinkach omówimy szczegółowo poszczególne marki, poszczególne modele. Ale ogólnie zasada działania telekonwertera, jak używać, co to daje, do czego to służy. Telekonwerter to jest układ optyczny, który wpinamy pomiędzy aparat a obiektyw i powoduje on nam zwiększenie ogniskowej. No super, prawda? Nie trzeba kupować kolejnego obiektywu i można sobie zrobić z obiektywu, który mamy, na przykład 2 razy dłuższy. Nie do końca tak. Tak jak powiedziałem, jest to układ optyczny, który wpinamy między aparat a obiektyw i mamy obecnie produkowane zazwyczaj dwa modele telekonwerterów. To jest telekonwerter zwiększający nam ogniskową o 1,4 raza i dwukrotny. Kiedyś jeszcze próbowano produkować trzykrotne telekonwertery, ale ogólnie to gdzieś tam zaprzestano tego i firma Nikon w swej karierze jeszcze miała do lustrzanek telekonwertery o przeliczniku 1,7 raza. Oprócz tego, że mamy telekonwertery 1,4 raza lub 2 razy, jeszcze mamy inny aspekt. Aspekt dwóch rodzajów mocowań. Cały czas na rynku funkcjonują i obiektywy, i telekonwertery oraz aparaty typu lustrzanka i typu bezlusterkowiec. Na przykład tu mamy telekonwerter Sony 1,4 raza do bezlusterkowca, a tu mamy dokładnie taki sam, niewiele różniący się 1,4 raza telekonwerter do lustrzanek. Także jak Państwo zaczynacie kupować telekonwerter, to po pierwsze musicie zwrócić uwagę na bagnet, żeby kupić właściwy bagnet do bezlusterkowców z mocowaniem E, w przypadku Sony do lustrzanek z mocowaniem A.
Co nam dają telekonwertery? Telekonwertery wydłużają nam ogniskową o 1,4 raza lub 2 razy, ale to nie jest takie bezstratne. To znaczy, jeśli kupujemy telekonwerter 1,4 raza, podpinamy go do obiektywu, zaraz omówię, do jakich obiektywów, jakie telekonwertery, to tracimy jedną przysłonę z jasności obiektywu. Czyli obiektyw 2,8 robi nam się automatycznie obiektywem o świetle 4. Tak samo jak kupujemy telekonwerter o dwukrotny, to światło w dwukrotnym telekonwerterze spada nam o dwie przysłony, czyli z obiektywu o świetle 2,8 robi nam się obiektyw ze światłem 5,6. Co nam daje to? Jeśli zakładamy do obiektywu na przykład 70-200 telekonwerter dwukrotny, to z obiektywu 70-200 robi nam się obiektyw 140-400. Przy telekonwerterze 1,4 proporcje się zmieniają wraz z przelicznikiem, czyli ogniskową 70 mnożymy razy 1,4 raza, wychodzi nam około 105, a na ogniskowej 200 nam się zrobi ogniskowa 280. Oczywiście cały czas mówimy dla formatu klatki pełnej. Jeśli to jest APS-C, no to jeszcze mamy ten mnożnik razy 1,5 raza wynikający z wielkości klatki, nie z wielkości działania telekonwertera, tylko z wielkości klatki. No więc super. Z obiektywu podstawowego 70-200 nagle nam się robi teleobiektyw. Ale czy to tak działa w stosunku do wszystkiego? No nie, niestety nie. Niektóre osoby próbują kupić telekonwertery do obiektywów, które nie są przystosowane do założenia telekonwertera, bo telekonwerter firmowy typu Canon, Nikon czy Sony, czy Tamron czy Sigma, to są telekonwertery przystosowane zazwyczaj do danych rodzajów obiektywów. Nie da się założyć telekonwertera do wszystkiego. Przykład. Mamy tutaj 85 Nikona, AFS, obecny model do lustrzanki i dwukrotny telekonwerter do lustrzanki. Próbuję go wpiąć. Tu wystaje układ optyczny, który wbiłby się w soczewkę tego obiektywu. Nastąpiłoby uszkodzenie mechaniczne obiektywu. Tak samo nie można telekonwerterów stosować do obiektywów na przykład szerokokątnych, czy jakichś tam podstawowych zoomów.
i tak dalej, i tak dalej. Dany telekonwerter jest dedykowany zazwyczaj do pewnej grupy obiektywów. I na przykład telekonwertery dwukrotne są dedykowane do obiektywów typu 70-200 2.8, 300 2.8, 400 2.8, 600 ze światłem 4 czy 500 ze światłem 4. Raczej do teleobiektywów. Też w pewnym momencie pojawiły się obiektywy typu 200-600, typu 150-600 i tam w niektórych układach niektóre telekonwertery, na przykład 1.4 albo 2 razy, działają. Od czego to zależy? Zależy to od kilku czynników i najprostszym sposobem jak gdyby sprawdzenia, czy dany telekonwerter współpracuje z danym obiektywem, jest specyfikacja producenta. Nie ma osób w sklepie czy gdzieś tam, które wiedzą wszystko. Też warto, jeśli układ jakiś tam telekonwerter, optyka, czy można nawet dwa telekonwertery nieraz wpiąć, też warto popytać użytkowników na forach, bo oni mają swoje doświadczenia, swoje jakieś metody. Takim przykładem nietypowej sytuacji, jakby telekonwerter obiektyw, jest na przykład optyka Canona. No, omówmy to na tym przykładzie. Mamy tu obiektyw 70-200 2.8 do lustrzanki i mamy tutaj najnowszy model 70-200 2.8 do RF-a. I zawsze od lat w lustrzankach, w obiektywach lustrzankowych można było bez problemu wpiąć telekonwerter do obiektywu. Pomimo tego, że wystaje tutaj duża soczewka, tutaj w obiektywie jest miejsce. I ostatnio przyszedł klient kupić obiektyw i mówię, to wie pan, najlepiej pan sobie kupi 70-200 2.8 i do tego dokupi sobie pan dwukrotny telekonwerter, nie będzie pan musiał kupować drugiego, długiego obiektywu. No i rozmawiamy, rozmawiamy, doszło do jakby finalizacji transakcji i klient mówi, to czy mogę sprawdzić, jak to działa? Mówię, ależ oczywiście, nie ma problemu. Co się okazało? Okazało się, że w najnowszym telekonwerterze dwukrotnym RF, czyli do bezlusterkowców, soczewka wystaje 1,5 cm mniej więcej, ale w 70-200 2.8 nie ma, broń Boże, miejsca na wejście tej soczewki, ponieważ jest całkiem inna konstrukcja. Konstrukcja obiektywu jest wysuwana i Soczewka oczywiście się cofnęła przy wysunięciu na 200, ale przy ogniskowej 70 moglibyśmy potłuc tylnią soczewkę obiektywu, czyli obiektyw nadaje się do wyrzucenia. Jak używać telekonwertera? Króciutko i prosto. Ja przyjąłem sobie prostą zasadę jako fotograf. Zawsze podpinam telekonwerter do obiektywu i następnie dopiero podpinam go do aparatu. Dlaczego? Dlatego, że no, wątpię, żeby to komuś się przytrafiło, ale jednak ten element przedni, który wchodzi w obiektyw w telekonwerterze, jest bardzo wystający. Gdzieś tam w ferworze walki czy czegoś, no jakby niechcący się włożyło, podpięło najpierw do aparatu i włożyło tą część do bezlusterkowca, gdzie matryca jest bardzo, bardzo blisko, no to można by było uszkodzić niechcący matrycę. Także najpierw wpinamy telekonwerter do obiektywu, a potem przypinamy aparat do całego zestawu. Następna rzecz, jak wpinamy telekonwertery do obiektywu i aparatu, to nie podnosimy tego wszystkiego za aparat. Dlaczego? To jest kolejny jakiś tam element, kolejny moment, gdzie jest jakieś łączenie. To jest zawsze słabszy moment tej całej konstrukcji. Też wydłuża się ogniskowa, wydłuża się ciężar, robi się obiektyw cięższy i te siły, które powstają, są większe. Łatwiej jest wyrwać wtedy czy obiektyw z telekonwertera, czy obiektyw z telekonwerterem z aparatu. Są aparaty, które przód, konstrukcję przednią, tam gdzie jest bagnet na obiektyw, mają dość słaby i jest to bardzo, bardzo łatwo zrobić. Następna rzecz, jak wpinamy po wpięciu telekonwertera do obiektywu, na przykład do 604, która jest gigantyczna, ja zawsze stawiam sobie obiektyw po prostu na osłonie przeciwsłonecznej i przypinam body do całej konstrukcji. I wtedy spokojnie za uchwyt statywowy podnoszę całą konstrukcję, jakby obiektyw, a nie aparat. Aparatem nie ciągnę nic, bo przy takich obiektywach dużych te napięcia już są naprawdę kosmiczne. Telekonwerter, wspaniała rzecz. Mamy obiektyw 70-200, no z wyjątkiem Canona. Jedziemy na safari, nie musimy kupować 100-400, który byłby kolejnym takim dużym obiektywem i niestety dość drogim, bo telekonwertery najnowszych generacji kosztują około 2,5 tysiąca złotych. No, może niektóre troszkę więcej, niektóre troszkę mniej. A obiektyw 100-400 kosztuje kilkanaście tysięcy, czy kilka dużych tysięcy złotych. Więc najprościej byłoby kupić telekonwerter i mieć problem z głowy. Nagle nam się robi obiektyw 170, 140 400 ze stałym światłem 5,6. Obiektywy 100-400 mają przeciętne światło tam jakieś 4,5, 5,6, 6,3, coś takiego, więc dokładnie to samo, więc jakby bez strat. Ale nie jest tak do końca pięknie. Pierwsza rzecz. Telekonwerter, tak jak powiedziałem, przyciemnia nam obiektyw. Te telekonwertery cały czas się rozwijają, są coraz lepsze. Pierwsze telekonwertery, czy pierwszej, czy drugiej generacji działały do przysłony 8, z tego co pamiętam. Powyżej telekonwerter jako taki spełniał swoją funkcję, czy wydłużał nam ogniskową. Można było zrobić zdjęcie, bo przysłona wszystko działało w obiektywie, ale przestawał działać autofokus. Wynikało to głównie ze słabej czułości autofokusa w aparacie. Też czasami było to blokowane przez producenta software'owo. To z tego co wiem, jeden przypadek. I teraz mając tą ogniskową 400 w wyniku telekonwertera, co zyskujemy, co tracimy? Zyskujemy wagę w torbie, no bo mamy małe urządzenie, które waży 100 coś gram, może 200, a nie kilogram czy kilo coś. Druga rzecz, nie mamy dwóch obiektywów, tylko mamy jeden. Trzecia rzecz, zawsze tłumaczę klientom, że 70-200 2.8 to jest taka podstawa, jakby jeśli ktoś myśli poważnie o fotografowaniu i to jest bardzo przydatny obiektyw. 100-400 używamy rzadziej, chyba że ktoś jest przyrodnikiem, chyba że ktoś fotografuje sport, no to to może być urządzenie jego, urządzenie, na którym pracuje non-stop. Ale jeśli jedziemy na safari, kupujemy telekonwerter. Mamy ogniskową, mamy dobre światło, no i dlaczego jakby ludzie tego nie używają non-stop? Zaczynają używać coraz częściej i coraz więcej. Ale na czym polegał problem? Problem polegał na tym, że pierwsze telekonwertery pogarszały jakość. Z serii dwukrotne pogarszały jakość radykalnie.
Zawsze się mówiło, że telekonwerter 1.4 to jeszcze ta ingerencja w ten obraz, w tą jakość obrazu jest niewielka, no nie, nieodczuwalna, nie ma znaczenia. Przy dwukrotnych to już było o wiele, wiele większe. Wydaje mi się, że w obecnych telekonwerterach do bezlusterkowców jest już ta technologia tak dopracowana, że ta ingerencja w ten obraz, jeśli jest, to jest w 100% akceptowalna. Też zmieniło się to światło, czyli w poprzednich modelach telekonwertery dwukrotnie autofokus działał do przysłony 8. Teraz to się zmieniło, to teraz jest to o wiele, wiele więcej, to jest 11, bo na przykład 200-600 Sony wiem, że chodzi z telekonwerterem dwukrotnym, a tam jest światło 6,3 końcowe razy 2, no to jest 8, 11. Także to wszystko idzie do przodu. Jakość tych telekonwerterów jest coraz lepsza i one już nie powodują też ograniczeń w autofokusie. Autofokus działa równie dobrze, a jeśli troszkę zwalnia, to nie jest to tak zauważalne jak w starszych generacjach, szczególnie w lustrzankach. Jest jeszcze drugi aspekt używania telekonwerterów, szczególnie mówię tutaj o bezlusterkowcach. Do bezlusterkowców możemy adoptować obiektywy z lustrzanek przez przejściówkę, przez adapter. Wszystkie firmy, które produkują Sony, Canon czy Nikon, mają swoje oryginalne adaptery. No i czasami jest tak, to trzeba sprawdzić w specyfikacji producenta, że na przykład, to ostatnio miałem taki przypadek, bezlusterkowiec Sony, adapter oryginalny Sony, dedykowany do najnowszy model, klient zapina 504 Sony, ale od lustrzanki. Wszystko działa. Ale klient wymyślił sobie, że zastosuje telekonwerter, bo akurat mieliśmy dwukrotny 1.4 raza i mówi, zobaczymy, czy działa. Okazuje się, że ten adapter plus obiektyw działa bez problemów. Podpinając telekonwerter 1.4 czy dwa razy, pomimo że jakby parametry światła były ok, nie działa autofokus. Nie wiadomo dlaczego. Czy software nie uwzględniał tego, że ktoś może próbować taką kombinację robić, czy jakieś inne czy ograniczenie technologiczne jest. W każdym bądź razie nie działa. Także jeśli Państwo chcecie eksperymentować typu adapter plus telekonwerter plus obiektyw, to albo specyfikacja producenta, a jeśli Państwo macie jakieś starsze obiektywy czy starsze telekonwertery, warto gdzieś tam popytać na forach, bo pewnie ktoś ma już jakieś spostrzeżenia, doświadczenia i na pewno Państwu dobrze doradzi. Reasumując, telekonwerter czy 1.4, czy 2 razy, świetne rozwiązanie. Bardzo Państwu ułatwi życie, jeśli Państwo fotografujecie przyrodę czy sport, albo jeśli jesteście podróżnikami i nie chcecie dźwigać dwóch teleobiektywów, a jedziecie na safari. Ale są pewne zasady. Nie. Po pierwsze, musimy sprawdzić bagnet, czy kupujemy do bezlusterkowca, czy do lustrzanki. Po drugie, musimy sprawdzić, czy dany telekonwerter pasuje do danego modelu. Nie przyjmujemy, że ja mam telekonwerter, teleobiektyw 70-300, to na pewno telekonwerter do tego pasuje. Nie, bo tam z tyłu jest namacalna soczewka, którą Państwo potłuczecie w razie włożenia, a nawet jeśli nieraz się w jakichś tam modelach klientom udało wpiąć telekonwerter, to on i tak nie działa. Telekonwertery są w obecnych czasach dedykowane do określonych obiektywów i do określonych bagnetów. Nie robimy eksperymentów. Nie można z szerokokątnego obiektywu poprzez podpięcie telekonwertera dwukrotnego zrobić dwa razy dłuższy obiektyw. To tak nie działa, bo fizycznie się tego nie da wpiąć i można zrobić sobie krzywdę. Następna rzecz. Jeśli Państwo kupujecie telekonwerter danej marki, to zazwyczaj telekonwertery Tamrona współpracują z Tamronem, Sigmy z Sigmą, Canon z Canonem, czy Nikon z Nikonem, czy Sony z Sony. Są tam jakieś układy, że coś z czymś, ale chociażby czasami konstrukcja obiektywu, że jest kwadratowe wyjście obiektywu, a nie okrągłe, powoduje fizyczne ograniczenie możliwości wpięcia. Poza tym pamiętajmy o tym, że może być ograniczenie software'owe, po prostu ograniczenie, żeby nie zapinać danych telekonwerterów do danego obiektywu innej marki. Musimy o tym wszystkim pamiętać i musimy to uwzględnić przed zakupem. Jeśli Państwo macie wątpliwości, lepiej zadzwonić do naszego sklepu i zapytać, czy to będzie działać z tym, niż odsyłać. Mamy jeszcze jeden typ telekonwertera, który pojawił się od niedawna. Niedawna to jest kilka dużych lat, ale teraz jakby to zaczyna firma Nikon mocno stosować w swoich najnowszych obiektywach. To są telekonwertery wbudowane. Polega to na tym, że nie mamy oddzielnego telekonwertera, tylko telekonwerter jest w środku obiektywu przy bagnecie wbudowany na stałe. I jakby urok tego urządzenia polega na tym, że wystarczy taki przełącznik przełączyć, przepchnąć i nagle ogniskowa zmienia nam się o 1,4 raza, co następuje błyskawicznie. Nie musimy rozpinać, odkładać, składać i tak dalej, tylko po prostu błyskawicznie mamy 1,4 raza dłuższą ogniskową. Ale to omówimy w innym odcinku filmu o telekonwerterach. Kupując telekonwerter, Państwo ułatwiacie sobie życie. Jest Państwu lżej, wygodniej. Obecne telekonwertery myślę, że są tak wysokiej klasy i tak znikome zniekształcenia, że bez problemu możemy używać czy 1,4, czy dwukrotny, a nie musimy dźwigać dwóch obiektywów, tylko jeden. Także rekomenduję, tylko za czym Państwo kupicie, przejrzyjcie specyfikacje, przejrzyjcie modele, przejrzyjcie, czy dany telekonwerter współpracuje z Państwa obiektywem. Jeśli Państwo macie wątpliwości co do tego, dzwońcie do naszego sklepu przed zakupem i z miłą chęcią doradzimy i sprawdzimy, czy na 100% to będzie działać. Jeśli Państwu film się podobał, subskrybujcie kanał i kciuki do góry. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę. Do widzenia.